Witam wszystkich w już piątej części Szkoły Przetrwania z Minecraft. Jak widać, zmieniłem nazwę naszego świata na Szkoła Przetrwania z Minecraft. Jak słyszeliście to i widzieliście, to był test dźwięku. Zobaczmy, gdzie by teraz tutaj znaleźć jakąś kryjówkę. Wejdziemy tu jakoś wyżej. Widać, że jestem w dżungli amazońskiej. Tak, po pierwsze chcę mieć kryjówkę koło wody albo na drzewie. Gdzie by tu sobie zrobić kryjówkę? Co wy myślicie? Grzybie, co myślisz? Rozwalę drewno grzybem. Dobra. Przyda się trochę na początek. Zaraz zobaczę, na jakim poziomie gram. Na Peaceful to dobrze. A muzykę wyłączę, bo ona jest denerwująca. Dobra, jedziemy dalej. Ale kaktusy tutaj przydadzą mi się. Jeszcze jakby glina była. O, trzcina cukrowa. Właśnie, a propos trzciny cukrowej. Jeżeli ktoś gracie w Minecrafta, nie wiem, czy ogólnie, to wam się przyda też w życiu. Mówicie trzcin... Nie wiem, jak mówicie trzcina, ale to się powinno mówić trzcina cukrowa przez sz, przez SZ. Wiem, że teraz pewnie głupio brzmi, ale tak się mówi, naprawdę. Uwierzcie mi, tak się mówi, bo mam kurs lektorski i wiem, jak to się mówi. Dobra, kaktus jeszcze tamten i na razie wystarczy. I trzeba mówić trzcina, żeby ładnie to brzmiało. I nienawidzę, jak ktoś mówi trzcina, czy coś takiego, to kurde. Świadczy o jego inteligencji i nieznajomości naszego pięknego języka polskiego. Dobra, tu mi się podoba, mniej więcej. Ale jeszcze nie jestem pewien, dobra, zbiorę to. Przydałaby się ośmiornica, żeby zdobyć czarny atrament. Takie fajne drzewo. Dobra, idziemy dalej. A, coś sprawdzę jeszcze. Video settings. Nie, dobra. Done. Dobra, jest git. Jest gitara, dobra. Ja lubię szukać kryjówki. Dobra, kurde. O, jeszcze większa dżungla amazońska. Ja pierdzielę. Dobrze, że jestem na peaceful i nie spotkam żadnego potwora. Ja nie mogę, jakaś fajna kryjówka. Zaraz się zacznie zwieszać, bo oczywiście... Nie, tu jest za stromo, żeby skoczyć. O fuck. O, zaraz się świat zacznie generować. A ja nie wiem, gdzie kryjówkę. Najpierw to chcę sobie zrobić kryjówkę w jakiejś skale po prostu, w jakiejś górze, a dopiero potem wybudujemy jakiś domek. Tak jak mówiłem, tamten save się poszedł znaczy się... Poszedł się walić, bo robiłem formata.
A tu są drzewa, mnóstwo drzewek. Już się zaczyna zwiecha, to znaczy, że się świat generuje. Idziemy dalej. Brniemy do przodu. Nie, nie zmordowale. A fajnie teraz, jak zginę, to będzie kiepsko, bo nie będę wiedział, gdzie mam iść. A to sobie jakoś w kartografię ogarnę. Czy ja widziałem czarną owcę? Nie, nie widziałem czarnej owcy, zdawało mi się. A już zwiechy. Znaczy, że już tu się świat generuje. Tutaj widzimy sporą ilość brzuzek, jak ja lubię je nazywać, bo to są pewnie brzuzki. O, łaciate. Kurwa, pustynia. Ja piórkuję. No ludzie, ja chciałem tylko dobrą kryjówkę na czas rozpoczęcia gry, no proszę, no Minecraft, nie bądź taki. A ty mnie wyspawnowałeś w jakiejś amazońskiej dżungli. No dzięki ci bardzo. Foch. Foch z przytupem. O. Nawet dwa razy. Fucking shit. Dobra, tu jest. Widzę, że... A czy on macha ręką? Kurwa, nie widziałem. Ja nie mogę, ty. Ludzie, patrzcie, on macha ręką, spójrzcie. Zaraz się na serio wpienię. Zrobię zapalarkę. Nie zrobię, nie mam żelaza. A to wykopię trochę żelaza, bo teraz ten... No, to co teraz w Minecrafcie daje nam zasoby jest dużo bardziej łaskawsze. I... A nie wiem, grzyba, nie tego, sorry. Nie macha ręką. I mogę szybciej coś znaleźć. Na przykład w takiej jaskini jak ta. Miałbym spawna takiego potworów, że ja nie mogę. Dobra, tu coś widzę. A tu jest piach, dużo piachu. No god damn it. Ja nie chcę tak. Ja chcę kryjówkę blisko spawna, a nie daleko. Nie chcę mieć jak jjayjoker. Kolejna jakaś zasrana... O, węgiel! O, dobra. Kurde, nie to klikam. Zaraz sobie zrobimy kill off. Potem patyki. Ojejciu. O. Patyków sobie kilka zrobimy. Teraz tak. Workbench postawimy tutaj. Nie tak. Zrobimy kill off. Kill off. O, w ten sposób. I to nam na razie wystarczy. A resztę się przerobi na świeczki. To ty chodź ze mną. Ty nie będziesz potrzebny, bo się tam nie mam zamiaru zatrzymywać. Kiedyś zbadam tę jaskinię. Ale tu węgiel, proszę. I to ile tego węgla?
Kopu, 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 węgiel. Przyda mi się, żeby zrobić świeczki. Świeczki, flary, pochodnie. Różnie ja to mówią. A właśnie, teraz w Minecrafcie można zrobić łóżko, tylko nie pamiętam jak. Jeżeli jesteśmy w nocy gdzieś, jest noc i chcemy mieć dzień, nie trzeba czekać, tylko klikamy na łóżko prawym przyciskiem i to nas przenosi w dzień. Jest animacja zasypiania i przenosimy się w dzień. Tylko trzeba to robić jakby bardziej w zamkniętych przestrzeniach, bo jeżeli to zrobimy w otwartej, to obudzi nas jakiś zombiak, albo creeper, albo szkielet, albo pająk i nie będzie fajnie. Jak będzie pająk, szkielet lub zombiak, to jeszcze jakoś się da przeżyć, no ale jeżeli creeper nas obudzi i w tej samym momencie wybuchnie, już nie będzie fajnie. Dobra. Świeczki. Pochodnie. Co jest? Minecraft. Co ci? Dlaczego brak odpowiedzi? No nie, No już ci lepiej Minecraft, dobra. Sorry za problemy, ale miałem błąd. Także widać, a właśnie, wydobywałem węgiel i zużyło mi kilof. Ale już węgla mi nie zapisało. No co jest kurwa znowu? 18 FPS-ów? Co jest? Ja to muszę ogarnąć. Dobra, te 17, 18 tutaj nie za bardzo nic zmienia, przed chwilą sprawdziłem. My kopiemy węgiel. Zrobię to click miningiem, bo tutaj będzie w takim razie troszkę szybciej. No to jednak drewniany kilof, to ja się mogę dużo po nim nie spodziewać. A ciekawe, czy mi zachowało świeczki. Szkoda. No ale ciekawy błąd. Na razie sam węgiel, kamienia nie biorę. Gdzieś sobie znajdę kryjówkę, to dopiero tam. O, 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 coś widzę. O. Nawet niezłe miejsce. Woda jest kawałek drogi, ale to niedaleko. Ten świat ma już 3,5 megabajta, ogarniacie? A co ja po nim chodziłem? Przez nowy pewnie ten update. Jeszcze więcej światy zajmują, a jeszcze mniej zwiedzasz. Kurde, góra ze śniegiem. To mi się podoba. Czy może tam? Tak, tam będzie dobrze, tak. Zaraz znajdę nam kryjówkę, w której będzie nam dobrze. Widzicie tam te kamyczki? Właśnie tam idziemy. Oh yeah, oh yeah, tam będzie kryjówka, oh yeah. Jest to piąty part przygód z Kurwa. Piach. No nie, jeszcze noc, o nie.
No nic, szukamy dalej. Tam jest jakaś jaskinia. Kurde, jak ja nie lubię szukać miejsc na kryjówkę. Kurde, zawsze one są gdzieś pidzielec, kurde, pochowane. A już pewnie zaraz się będziecie czepiać, że klnę. Ojej. O, księżyc wstaje. Swoją drogą mogliby ten księżyc trochę poprawić. Ale... Podoba mi się. I like it. Dobra. Koniec. Decyzja podjęta. Jest woda, jest piach, jest góra. Można robić kryjówkę. Kawałek drogi od spawnu, ale to nic. Dobra. Kurde, nie, nie rób się jeszcze ciemno, będę musiał rozjaśnić filmik, no nie. Dobra. Ja ten filmik wam rozjaśnię później, jak będzie, dojdę do tego momentu. Tutaj zrobię tak, łopatę na pewno. Ale kije mi usunęło. Patrzcie, kurde, co za chłam. Dobra. Kurde, też nic nie widzę. Przyświetlę trochę, bo mam pochodnie? Fuck. 24 pochodnie mogę zrobić, dobra. Dobra, tu się postawi, tu się postawi, dobra. Teraz... Dobra, przeboleję, kupiemy tutaj domek, kawałek w głąb. Kopu, kopu, kop, kopu, kopu, kop, kopu, kopu, kop, kopu, kopu, kop, kopu, kopu, kop. Już mam kamyczki. I to będzie szło bardziej w tamtą stronę, bo jak patrzyłem, to w tamtą stronę za mną to jest zaraz wyjście, więc nic ciekawego. Zaraz pewnie jakieś żelazo znajdę, bo tu przecież bardzo obfity jest ten spawner tych różnych rzeczy. Kopu, kopu, kop, kopu, kopu, kop. Kopiemy, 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 kopiemy. No i nasza kryjówka już jest. Teraz jeszcze trzeba się tu udomowić ładnie. Workbencha ze sobą wziąć ładnie. Postawić go sobie tutaj, tak. Stworzyć drzwi, nie mam z czego. Właśnie, ja pomyślałem o drzewach. Są tu jakieś? No goddammit, będę musiał dymać tam albo tam. Dobra, pies to walił. Łóżko, jak się robi łóżko? To z desek, fuck. Nie mam desek. Dobra. Nie no, bez desek to ja tam nic nie działam. Idę po drewno. A ty się nigdzie stąd nie ruszaj.
Wiecie co, ja zrobię krótkie cięcie, przyjdę z drewnem i będzie gitara. No właśnie, czy wy to widzicie? Postawiłem 3 świeczki, 3 pochodnie, a tu już mam, kurde, chramę, hordę zwierząt. Dobra, owca, dawaj wełnę. Ajajku drogi. Jak widać, wydobyłem kawałek trochę drewna, owca, dawaj wełnę. Teraz tak, przetworzymy ją, kurwa. Przepraszam za wyrażenie. Przetworzymy ją sobie na deski, z desek robimy drzwi. A potem się gdzieś domek wybuduje, to potem już. Tu. Tu. No idź sobie, krowa, dobra, jest dobrze. To się potem powiększy. Tutaj świeczka, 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 świeczka. No tutaj będę kopał, więc nie potrzebuję. Dobra, i w tym odcinku to tyle. Życzę... Niczego wam nie życzę. Znaczy wszystkiego najlepszego, skoro już zacząłem. Miłego dnia. Ja może dzisiaj wstawię jeszcze jeden odcinek. O.